Gramy hity na maksa, podziwiamy zachody słońca. Dorzućcie swój widoczek. Wystarczy hashtag RMFMax albo hashtag MaxParty, na przykład na Instagramie albo na fejsie. Pokażcie okolice, bo w niektórych miejscówkach, no kwadrans, może dwa zrobi się już romantiko. No może za wyjątkiem Szczecina, tam zachód słońca dopiero w okolicach pół do dziesiątej. Szczecin najpóźniej chodzi spać. Pozdrawiamy. Kto jeszcze się bawi? Można pisać z całej Polski, także na 3001 SMS-em. To jest Max Party. Do nowości muzycznych wracamy za chwilę, a jutro wspominamy klasyki.
O, nasza piosenka z wyjazdu z dziewczynami. Śpiewałyśmy to na głos w samochodzie.
O, pamiętam to. Kolonie nad morzem. Było wspaniale. Codziennie granie na automatach i codziennie gofry.
Któreś lato kojarzy ci się z naprawdę dobrym